W niedzielę dwudziestego siódmego lutego na plaży Słoneczny Brzeg w Rukławkach odbył się dziewiąty Dadajowy Zlot Morsów. Hasłem przewodnim tegorocznego zlotu było Mikołajem możesz być cały rok, dlatego też nie brakowało mikołajowych czapeczek, a nawet całych przebrań. Już od rana na plaży trwał charytatywny kiermasz dla malutkiej mieszkanki Biskupca Lili Łysak, a stoiska z przysmakami i upominkami przeżywały prawdziwe oblężenie. Oficjalnym rozpoczęciem wydarzenia był tradycyjny dadajowy bieg Morsa. Tegoroczna ósma już edycja przyciągnęła ogromną liczbę biegaczy z całego regionu, którzy w kilku kategoriach biegowych zmierzyli się z dziesięciokilometrową trasą. A co warto podkreślić, wszystkie opłaty startowe za bieg zostały przeznaczone dla małej wojowniczki Lili.
Do pogody mamy szczęście, bo nawet jak jest zła, to chociaż na chwilę te słonko nam wychodzi.
Dzisiaj to coś niesamowitego, bo chyba największa ilość osób do tej pory podczas, już od wielu lat przecież organizujemy ten zlot morsów, ale takiej ilości osób jeszcze nie było, a tak jak tutaj było powiedziane, no, bardzo szczytny cel dla wojowniczki, wojowniczki Lili.
Myślę, że połączenie tych dwóch akcji, czyli e, naszego zlotu po roku nieobecności, pandemia nam przeszkodziła, bo dzisiaj byłby dziesiąty już zlot jubileuszowy. No i ta akcja dla Lili spowodowała, że jednak e, zwarliśmy szyki i ludzie bardziej chcieli uczestniczyć w tej imprezie, wesprzeć tą imprezę i po prostu być tu i dobrze się bawić.
Pamiętamy o Ukrainie, o to, co się dzieje na, na świecie, także to też widać, że to jednoczy ludzi i tutaj to jest tego idealnym przykładem, że możemy się zjednoczyć i pomóc jakkolwiek.
Może nie jest to dla nas komfortowo w takich dniach, ale jak widzieliście, biegacze, organizatorzy wspierali, solidaryzowali się z Ukrainą, jest też stoisko przeznaczone na wsparcie potrzebujących, także no, musimy żyć jakoś normalnie i, i pamiętać o nich i pomagać wszystkim.
Puchary i nagrody najlepszym biegaczom wręczono na scenie mieszczącej się nad samym jeziorem Dadaj.
Nie liczyłam na jakiekolwiek miejsce. Było miło zaskoczenie jednak. Nie ukrywam, że no, dałam z siebie też trochę, mocniej niż to było możliwe, ale warunki dzisiaj idealne. Pogoda i trasa, zero wiatru, także wszystko sprzyjało ku temu, żeby można było powalczyć. Nie?
Lubię biegi charytatywne. Trasa nie była łatwa, ale pogoda jest piękna, atmosfera jest świetna. Całą trasę pomagał mi biec mój kolega, żeby zrobić życiówkę, no i się udało, więc jak najbardziej super. Samo wydarzenie jest świetne.
Przyjeżdżamy tutaj co roku, od początku edycji, jak istnieje. A w tym roku to wyjątkowy jest szczytny cel, że zbieramy na tą Lilę i można było naprawdę wszystkie środki przeznaczyć na to, to uważam, że to jest bardzo fajny pomysł.
Tuż po wręczeniu nagród na scenie pojawił się Karol Tomczak, który wraz ze swoim zespołem zadbał o odpowiednią rozgrzewkę dla morsów.
Na plaży do wspólnej rozgrzewki stanęły morsy reprezentujące kluby z całego województwa. Po rozgrzaniu i doładowaniu pozytywną energią, morsy wzięły udział we wspólnej kąpieli.
Jak co roku impreza bardzo, bardzo super fajna. Zapraszamy wszystkich z całej Polski, bo co roku jest coraz lepiej.
Super, super, było ciepło i fajnie.
Było pięknie, miło, sympatycznie.
To jest bardzo fajnie, polecam. Proszę się rozebrać i spróbować.
W Biskupcu generalnie mamy już taką dużą, długą tradycję, że to jest od kilku lat yy, yy, cały czas są tak, takie ilości ludzi, takie zainteresowanie, yy, atmosfera. No a pogoda nam się też do tego dostosowuje, także jest generalnie super.
Pozdrawiam wszystkich z całej Polski, wszystkich morsów zimnolubnych. Hej!
Na gości tegorocznego zlotu czekały również występy artystyczne. Na scenie wystąpili młodzi artyści oraz dobrze znane i lubiane zespoły Warmińska Kuźnia, Węgojska Stróżka oraz Studio Wokalne Sukces. Efektowny pokaz zaprezentowała również pracownia tańca i ognia Transfuzja. A wszystko to dla małej Lili.
Bardzo się cieszymy, bo sami biegacze zasilili konto Lili kwotą prawie osiem tysięcy złotych. To już wiemy na pewno. Plus y, sprzedany tort za siedemset, no i te stoiska, które tutaj są, na pewno, na pewno dzisiaj uz-, uzbieramy wszyscy naprawdę no, sporą sumę.
Wielkie brawa dla rodziców właśnie małej, małej wojowniczki, bo to oni napędzają to wszystko i starają się. Dzisiaj też należy się podziękować właśnie i sołectwom, i ludziom, którzy dzisiejsze stoiska, że tak powiem, przygotowali z własnej woli i z chęcią tego. Naprawdę jest niesamowita ilość, do tej pory tak, tak, takiego czegoś nie było tutaj właśnie. Widać, że to właśnie jednoczy ludzi, ale no trzymamy wszyscy kciuki, żeby, żeby się udało zebrać tą kwotę i żeby mała Lila była zdrowa i mogła normalnie żyć i funkcjonować.
Super, po prostu e, zaniemówiliśmy. Jesteśmy pod wrażeniem tego, jak, jak dużo osób dzisiaj tutaj z nami jest, jak dużo osób dzisiaj nam pomaga i, i wspiera nas. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem, że, że to się udało i aż wybiegło poza, poza tą normę, którą, którą sobie gdzieś tam założyliśmy wcześniej.
Dadajowy zlot morsów i charytatywny kiermasz były idealną okazją do wsparcia zbiórki, ale walka o Lilę nadal trwa.
Wspierać możemy drobnymi wpłatami na e, stronie Fundacji Się Pomaga, e, wpisując Lila Łysak S M A, e, ewentualnie, ewentualnie na stronie licytacyjnej na Facebooku licytacja charytatywna dla Lili Łysak e, kontra S M A. Dlatego serdecznie zapraszamy, bądźcie tam z nami, e, bądźcie z nami, wasza drobna kwota e, wspiera, wspiera nasze, e, nasze działania. Także dziękujemy i zapraszamy.
Wszystkim uczestnikom zlotu dziękujemy i zapraszamy na przyszłoroczną dziesiątą edycję Dadajowego Zlotu Morsów. Do zobaczenia!